Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was troszeczkę z czymś innym niż zawsze, bo przeważnie polecam Wam wypieki słodkości, a tym razem chcę Was zaprosić na przepyszną domową wędlinę, konkretnie schab, który robi się w bardzo prosty i ciekawy sposób. Wychodzi mięciuteńki, kruchutki, soczysty, idealnie nadaje się na kanapki, jako po prostu taka, wiecie, domowa wędlina. Bardzo, bardzo Wam polecam ten przepis. Naprawdę warto go wypróbować. Wędlina, tak jak już wcześniej wspominałam, wychodzi bardzo mięciutka, wilgotna, taka kruchutka, soczysta. A sposób jej przygotowania jest naprawdę bardzo, bardzo szybki i bardzo łatwy. Na początek do garnka dajemy małą główkę czosnku, oczywiście wcześniej ją obieramy i przeciskamy sobie to przez praskę albo bardzo drobniutko kroimy. Następnie dodajemy 3 łyżki soli, takie wiecie, nie kopiaste, tylko takie w miarę pełne łyżki soli. Następnie dodajemy około 5 dużych liści laurowych, około 10 sztuk ziela angielskiego, około pół płaskiej łyżki pieprzu zmielonego, czarnego pieprzu. Dodajemy również 2 łyżki majeranku, takie wiecie, pełne, też nie kopiaste. Dodajemy pół łyżki papryki słodkiej mielonej. Wszystko do całości dodajemy 2 litry wody. I do tej zalewy wsadzamy kawałek schabu wieprzowego, tak o wadze około 1,1-3 kg. Następnie garnek ze schabem i tą zalewą stawiamy sobie na ogniu i gdy się to zagotuje, kiedy już woda zacznie bulgotać, gotować się, gotujemy około 5-7 minut i wyłączamy ogień. Zostawiamy sobie to do wystudzenia. Przykrywamy oczywiście pokrywką. Następnie dodajemy sobie 3 łyżki majonezu, można pominąć to i znów zagotowujemy wszystko i od momentu zagotowania znów gotujemy jakieś 5 do 7 minut. Wyłączamy ogień i zostawiamy sobie to już do całkowitego wystudzenia, a potem zostawiamy w chłodnym miejscu na kilka godzin. Ja sobie to zostawiłam w lodówce na całą noc. Następnie nasz schab wycieramy ręcznikiem papierowym, osuszamy I już jest gotowy. Możemy sobie go kroić, kroimy cienko. Mięso wychodzi takie wilgotne. Sami widzicie, że wygląda na kruchutkie, jest przepyszne, bardzo aromatyczne, idealnie nada się na kanapki, po prostu jako domowa wędlina. Bardzo gorąco Was zachęcam do wypróbowania sobie tego przepisu. Właśnie przez to, że gotujemy go tak krótko i zostawiamy w zalewie, on właśnie nam wychodzi taki wilgotny, mięciutki, przepyszny. Także bardzo gorąco Was zachęcam. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście takiego przepisu, bardzo Was zachęcam, bo naprawdę jest przepyszny. No i na pewno taka wędlina, no wiemy co jemy po prostu. Także zachęcam jeszcze raz i życzę Wam smacznego.